Jak widzowie, cytując klasyka, kto po dołkim kąpie, kopie, kopie i wykopie. No właśnie.
O, i tam bałagan jest trochę moich rzeczy.
Jest widzowie trochę bałagan.
Ale to nic. Krzyczy, krzyczy, trzeba go uciszyć. Nic się nie stało tam.
Ale mam wielki nohal z bliska.
No.
No bo widzowie, ten nohal to już przyjął tyle ciosów.
No, on ma tyle złamane. Ale nie, no tak z daleka to wiecie. No patrzcie, ładny ma nosek.
Nie, no nie ma tragedii. Widzowie, <laughs> widzowie, nie ma tragedii z tym nosem, tylko on był złamany kurwa 6 razy już.
<laughs> No.
To wiecie, no.
Kontra. Pani kulturalna, no.
Spektakularna, a Szeli taki kontrast, to...
Dlatego ja go cały czas, wiecie, tak.
O, mycha jak się spłukuje. Wężem faraona. O. Mycha, ale ty jesteś piękna. Normalnie jesteś taka piękna i powabna, że normalnie zaraz będą czorty lecieć. Myszko, ale ty jesteś piękna i powabna, powiem ci. No. Chyba cię zaraz zaczaruję. Będę musiał cię chyba wezwać do komnaty tajemnic. Bo mam takie kurwa te wiadomości od Dumbledora. Ile godzin się tam leci? Z Francji ile my lecieliśmy? Jakiś kurwa jebity? Gdzie jest ten typ, co pisał, że jest syf? Filipek, ty kurwiu jebany, gdzie to masz syf, człowieku? Co ty pierdolisz, chłopie? W burdelu to jest kurwa twojej starej, kurwa, codziennie rano. Jak ci kurwa tam smaruje te kanapki kurwa czekoladą z Biedronki, a nie nutellą kurwa. Co ty pierdolisz, to jest syf, człowieku? Syf! Ty kurwa chyba żeś syfu nie widział. Ty syf to ty masz kurwa człowieku chłopie w życiu. Jak ty mówisz, że to jest syf, kurwa chłopie. Se dupę cebulą kurwa wysmaruj chłopie. A nie pierdol taki głupot. Jebańcu francowaty. Czy ja toleruję LGBT? A czy ty się kurwa z chujem na łby zamieniłeś? Tego typu? Ej, to ten tego typu, to on naprawdę umarł? Ten kurwa... Cześć Mercedes? Hej Mercedes? Co wy pierdolicie?
Hej, Mercedes umarł? No pierdolicie. Kurwa. To przykro mi w chuj. O. Widzicie, kurwa? Ja mam taką maskę i chuj. Normalnie. Wpierdalam się z taką maską. <laughs> Wpierdalam się, widzowie, z taką maską. Flexing on fucking Instagram. Kurwa, patrzcie, wow, gdzie ja jestem, kurwa, wy kurwa siedzicie nie wiem gdzie. W Kędzierzu, kurwa. W chuj to mam, chłopie. Ten flexing, kurwa, i te wszystkie, chłopie, rzeczy. Strzelić z cyca? Strzał z cyca, widzowie, strzał z cyca oficjalnie. Ty mi to będziesz pierdolił, że mi, chłopie, ja mam jakieś zwisające cycki? Człowieku, jakbym cię pierdolał tym zwisającym cyckiem, to byś, kurwa, człowieku, chłopie, zrobił dwa obroty w powietrzu i zapytałbyś się, w którą stronę, kurwa, jest na Mazury.
No, chodź się połóż.
No.
Chodź się połóż.
You know what I mean?
Zdzisiu.
Tsa, ginekomastia. Człowieku, jaka ginekomastia? Co wy
Ale ci plecy spaliło na czerwono.
Patrzcie, widzowie. Ja mam takiego cycka, że kurwa nie jedna laska ma mniejszego, nie? Patrzcie. A ja nie ćwiczę 5 lat na siłowni. Patrzcie. Patrzcie. Ja mam takiego kurwa kędzastika, że jakbym was kurwa przytulił, to byście go normalnie nie mieli czym oddychać.
Cyca.
Chłopie, że kurwa, no takiego nie widzieliście. A wiecie dlaczego? Bo Szeli jest kurwa tylko jeden. A nie jakieś tam patologize człowieku, co pierdolą głupoty, chłopie, i odpierdalają, kurwa, nie wiadomo co. Szeli to jest Szeli, chłopie, to jest kurwa już tak zwana Sigma. Szeli jest znana na całym świecie. O mnie kurwa już, chłopie, wszyscy kurwa mówią, że kurwa Szeli jest, this fucking Szeli jest, nie? A nie kurwa jakieś, chłopie, kurwa, nowe twory powstają, człowieku odpierdają tylko, żeby, chłopie, zasięgi zdobyć. I to kurwa wygląda w sumie wszystko tak, że oni to robią właśnie po to. A ja jestem po prostu sobą i chuj, jest fajnie, nie?
Oficjalnie zaliczyłbyś osobę trans? Tak, zaliczyłbym. Moim kurwa prawym sierpem.
O jest. O, ale dobrze.
Nawigację? Ci kurwa zaraz wyjdziesz szpica na wór, to będziesz miał nawigację, kurwa. <laughs> Czy boję się rekinów? Chłopie, jak ja będę pływał z rekinami, zobaczycie jakiego TikToka odpierdolę, nie? Mam nadzieję, że mnie nie zeżrą, bo jak mnie zeżrą, to przynajmniej wyślijcie mi kurwa znicza na czacie. Wtedy. No poczciwa mordeczka, no nie? Spierdalałbyś? Uciekam? Zjeb? Co ty gadasz, chłopie? No widzisz takiego ziomusia jak ja i sobie myślisz, kurwa, ale spoko mordeczka. I se idziesz z nim, gadka szmatka, drineczek, kurwa ten, tutaj ten. Widzowie, słuchajcie, ja wracam stąd i kurwa wbijam 10. level Faceit, nie? Widzowie, wierzycie we mnie, że ja wbiję ten 10. level Faceit, czy nie? Powiedzcie tak, tak szczerze. Czy wbiję ten 10. level Faceit, kurwa? Czy będę jebanym syzyfem do końca życia? Chłopie. Daj jakiś podryw, bo nic nie umiem. No chłopie, podchodzisz do blaski i pytasz się laski na przykład, czy kurwa twój stary jest tym. Kurwa, już zapomniałem, jak to się mówi. Bo ja jestem Sigma. Ja jestem Sigma Boy. A ty kurwa jesteś jakimś jebanym pędzlem, kurwa, co tu przychodzi i pisze jakieś kurwa bzdety. Więc wypierdalasz w podskokach. Raz, dwa. Hello, I'm calling to the bar maybe? Ah, this is reception. Ah, so 7 to 9, yeah? Okay, thank you very much, my friend. Bye bye. Kurwa, na recepcję zamówiłem. 7 to 9. Tylko daleko jest tego baru. Ciekawe, czy nie przyniosą. Oh, hello, my friend. Hello, my friend. I'm calling from room 3, yeah, 3 3 4 6. 364, yeah. And I can order any drinks for my house? How many charge, my friend?
If I want double Bacardi with pineapple juice and two times. No problem, my friend. No problem. And you bring me. Okay. So okay. So I'm order two times double Bacardi with pineapple juice. Okay. Thank you very much, my friend. And come to my house. Bring me this fucking drinking and non c'è problema, tutto sotto controllo. Ok? Ok. Ok, see you later. See you later. Ona ma udar, skoro poszła spać po opalaniu. Co ty gadasz? Jak ona se w cieniu leży, człowieku. Ale mycha tak zawsze zasypia. Czekajcie. Co wy gadacie, że ma udar? Jesteście oszaleni? Myszko! Myszko, śpisz? Śpisz, nie? Masz udar? Nie. Nie. No widzicie? Śpi sobie. Kozy wpierdalasz to na pewno. Byku, kozy są na odporność. Na odporność dobre. Walił ją kurwa przez całego Sylwestra? Co ty kurwa się na mefedronem bałeś, czy co? Że będziesz kurwa laskę walił kurwa całego Sylwestra, chłopy? To weź ją przynajmniej kurwa na balkon, żeby se petary obejrzała. Co ty kurwa jesteś jebnięty? To ile będziesz ruchał, człowieku? To przytul też coś, chłopie. Jakiegoś szampejna napij się, kurwa, człowieku, powiedz jej, chłopie, że jest ładna. A nie, kurwa, człowieku, czy jakieś chłopie cały czas, nie wiem. 4 razy będziesz ruchał, chłopie. To ile? Halo? Yeah? Okay, no problem. No problem. Bacardi, right. No problem, my friend. <laughs> Czy kurwa, no problem to jest no problem, my friend. Ja pierdolę. To tak jakbyście chcieli, kurwa, nie wiem, chłopie. Na grupie, kurwa, tych kaskaderów reklamować, kurwa, Bogu Rodzice. No kurwa, albo jesteś kaskaderem, albo kurwa odmawiasz Bogu Rodzice, kurwa, wieczorami. No chłopie. No co ty jesteś jebnięty?
Wbij ktoś na mojego live'a, tam rozdaje 1000 fałdolców do Fortnite. Człowieku, ty jesteś pierdolnięty, czy z konia spadłeś, człowieku? Że ty w takie kurwa gówno jak Fortnite grasz, chłopie, jakieś fałdolce kurwa będziesz rozdawał. Co ty myślisz, że jakiś mój widz kurwa przyjdzie do ciebie po jakieś pierdolone kurwa śmierdzące fałdolce? Ty jesteś jebnięty, człowieku? Chłopie. <laughs> Tu są widzowie Counter Strike'a, kurwa. Tu są widzowie kurwa prawdziwych człowieku headshotów, chłopie. Prawdziwego skilla kurwa w rączce, kiedy trzymasz AWP, człowieku, chłopie. No, Bacardi. Widzowie. I famous professional player Counter Strike. <laughs> 100 dolców, widzowie. O, dostałem cały soczek. Jak się nazywasz? Mariuszek Boss. Kto ci kurwa? O ty kurwa. Ej, od dzisiaj, słuchajcie, od dzisiaj zabieram wszystkim moderatorów. O ty kurwa jebana. Kto go kurwa odblokowuje? Powiedzcie mi. Kto tą kurwa jebaną odblokowuje? Tylko ja nie wiem, gdzie Mycha rzuciła te dolary, kurwa. O, tutaj są, patrzcie. No patrzcie. To są dolce. To są widzowie prawdziwe fałdolce, a nie te wasze kurwa fortnite'owe śmieci jebane. To są kurwa dolce, o. To są kurwa dolary, a nie kurwa te wasze fałdolce jebane, śmierdzące kurwa fortnite'owe gówno. To jesteście jebnięci kurwa, że jakieś fałdolce kurwa rozdajecie. Tysiąc fałdolców wam dam. Przyjdźcie na mój kanał. Kurwa. Kto by chciał 1000 fałdolców? On jeszcze nie wie, co robi? Za dolary jest ban? Za jakie dolary jest ban? Co ty pierdolisz? Najlepszym streamerem, jakiego znam. Misza WP. Skibidi. Pozdrawiam serdecznie. Ban jest za dolary? To w chuju to mam. W piździe mam. Kurwa za dolary ban. Za wszystko ban. Ja pierdolę. Co to kurwa ma być? Za wszystko ban. Nic powiedzieć nie możesz, bo ban, za dolary ban, za to ban, za wszystko ban. Ja pierdolę, to ja pójdę na Kika kurwa streamować. Pokaż kutasa dla widza. Chłopie, ja bym musiał odpalić live'a z lustrzanką, bo kurwa jakby piksele mojego aparatu nie są w stanie ująć w całej okazałości mojego kutasa.
To musiała być kurwa lustrzanka i to taka chłopie za 20 koła, żeby była w stanie uchwycić kurwa całego mojego kutasa, człowieku chłopie. Razem, wiesz, z tym, z obiektywem. Narkotyki to jest takie kurwa zło, że nawet sobie nie, kurwa, to bo niektórzy na pewno nie zdajecie z tego sprawy. Jakie to jest kurwa jebane gówno. Jak to niszczy życie. Ło, Glamax! Dziękuję za sobika, my friend! Kurwa, twoje zdrówko, my friend. A alkohol? Alkohol też nie jest dobry. Aczkolwiek jeżeli nie masz kurwa takiego faktoru X w sobie, który kurwa mówi ci, żebyś codziennie kurwa chciał być najebany, to alkohol jest spoko, właśnie żeby tak się najebać troszkę, popierdolić sobie z widzami i w ogóle jest spoko. Raz na jakiś czas, ale kurwa jak ty musisz chlać kurwa co chwilę, to już jest dziadostwo, to już wypierdalaj na odwyk kurwa. Bo wszystkich dookoła będziesz niszczył. No. Tak, mam kropkę nad uchem kurwa wytatuowaną, nie widzisz świeci jebany? To jest karabin kurwa, co będzie strzelał do ciebie kurwa nie seriami, tylko full auto. Jak ci wypierdoli full auto, to się zestrasz kurwa barszczem z Wigilii. Szampejna za $500. Normalnie mamy szampejna za $500 kurwa. Chardorignon czy kurwa Muciofon, Carte Mission, chuj 100. Chuj w dupę w sumie. <laughs> Chuj mu w dupę, jak on się nazywa w ogóle. <laughs> Mam w***ane. Kiedy Dragon Lora? Kurwa, zobaczymy. Może za niedługo jakoś Dragon Lorka wleci. Bo kurwa, tak wam szczerze powiem, ale tak szczerze wam powiem, że brakuje mi tej AWP trochę, bo kurwa z tej Dragon Lory jednak mi się lepiej strzelało trochę, nie? Jednak Dragon Lora jak wypierdoliła Kamehame, kurwa w typa nam idzie, to kurwa go rozpierdalała w 3 sekundy. HS niedługo się skończy. To jak się skończy, a nie przewiduję tego, bo jakby znam jego stopę procentową w aktualizacji do bieżącej predyspozycji i powiem Ci szczerze, że żeby hajs się skończył, to musiałbym nic nie zarobić przez 5 lat. I tak żyć jak teraz żyję, tak żyć jak teraz żyję, nic nie robić przez 5 lat i dopiero by się hajs skończył, nie?
No, widzowie, szczerze, wolę zagrać w CS-a niż kurwa trenować do walki, naprawdę. Uwierzcie mi. Zresztą wy to wiecie, kurwa. Przecież wy to wiecie. Matematyka oficjalnie? No tak, no matematyka oficjalnie, no bo jak u was jest teraz, u mnie jest 18, u was jest 14, no to jak u mnie będzie 12, to u was będzie 20. No ja o 4 rano to widzowie, ja pewnie w Lucky Luke'a się będę bawił, kurwa. <laughs> Się kurwa zachłysnąłem. Widzowie, a ile jest w ogóle widzów na streamie teraz? Bo mi pokazuje 1000. Ile jest teraz widzów na streamie? 1800? Co? <laughs> Franio mówi, że mamie na strzała? Byku, jak Franio to jest mój ziomek i w życiu by tak nie powiedział. Po chuj kurwa tak pierdolisz, jak taka kurwa jebana szmata, co stoi kurwa przy oknie za firanki i patrzy kurwa co się dzieje kurwa przed blokiem. Powiedz mi, po chuj kurwa robisz z siebie taką jebaną tatarnicę, która kurwa kłamie w żywe oczy? Powiedz mi. Przecież wiem, że Franio by tak w życiu nie powiedział, bo to jest kurwa mój ziomek i na pewno w taki sposób by się kurwa na mój temat nie wypowiadał. Czy dygnie mi po tylu drinkach? Chłopie, mój maszt to jest kurwa jak maszt chłopie z Submarines. On nigdy nie wymięka, człowieku. On jest kurwa taki. Chłopie. To tylko wystarczy kurwa lekki bodziec. I chłopie, never back down, kurwa. My friend is never back down, kurwa. <laughs> Bajkopisarz i mitoman? O kim ty mówisz? Kto jest bajkopisarz i mitoman? Chyba twój stary, kurwa. <laughs> Jak na imieninach, kurwa, u ciotki Hanki opowiada, jaki to nie był gierojem, kurwa. A tak naprawdę był jebanym szczymryjem, kurwa, który kradł, kurwa, motyki swoim sąsiadom z garaży, kurwa, i tak cię utrzymywał w sumie. Ty mitomanie jebany. Ty jesteś chyba pierdolnięty człowieku, chłopie. Chyba zaraz rzucę tego lodu mojej na kurwa brzuszek. Albo na cycuszki.
No ale no niestety, no tak to wyglądało, no co ja wam powiem. Dlatego mówię, Boxdel powiedział, co powiedział w tym filmie. Zrobił to po to, żeby nie przeprosić, ale żeby nie wyszło, kurwa, że jest zły. Okej, spoko, rozumiem. Internet, no problem. Ale kurwa, jako kolega, bo ja go traktowałem naprawdę jak swojego kolegę. Ja go wspierałem w wielu, kurwa, takich złych momentach w jego życiu i w ogóle. I jako kolega powinien po prostu powiedzieć, kurwa, normalnie prawdę, nie? Czyli powiedzieć, kurwa, <clears throat> tak jak mi powiedział, byłem jak pączek w maśle i po prostu miałem wyjebane we wszystko i wtedy jak dzwoniłem do was, to też tak się zachowywałem. No i teraz, kurwa, z biegiem czasu jest mi z tym, kurwa, dziwnie i tyle.
Co ty tam dalej gadasz?
No, streama mam, skarbie.
To się wyspałam.
O, myszka się wyspała, a ja jestem napierdolony.
O matko, a my idziemy na Sylwestra.
Co?
Skąd masz drinka?
Przyniósł mi ziomek za $50. Zapłaciłem mu $50 i przyniósł mi dwa drinki. Jak ja już jestem po Sylwestrze. <laughs> Widzowie, Happy New Year! Woohoo! Jak ja już po Sylwestrze jestem. Kurwa. <laughs>